Witajcie moi drodzy. Niestety znowu jestem sam. Miśka jest na wakacjach, ale jest drobny element mojej kochanej Miśki na, na ramkach. E, więc można powiedzieć, że nie ma jej tu fizycznie, ale jednak jest. A jest Burcia. Burcia. Chciałbym przedstawić e, samochód e, Volvo V czterdzieści, który został wyprodukowany w dwa tysiące osiemnastym roku. Pod maską pracuje silnik benzynowy T trzy jeden pięć o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i on w zupełności sobie z tym gabarytem hatchbacka daje radę. Auto jest w wersji R-design, całe czarne, na ładnych kołach, w dobrym stanie, nie jest zniszczone, nie jest zmęczone, serwisowane. Ładne auto. Nie jest to samochód nowy, jak widać, jest używany, to też widać. Ale tak jak mówię, to nie jest samochód, który, można powiedzieć, jest przez takie uszkodzenia lakieru zdyskwalifikowany, ponieważ to są rzeczy naturalne. Powiem więcej, ten samochód ma na całej, na całej powierzchni nie ma ani grama masy szpachlowej. Jedynym elementem, który jest podwójnie malowany, ale też bez szpachli, jest ten, ten błotnik. I to wyłącznie w A S O był robiony, nawet tego nie widać. Samochód ma całkiem dobre wyposażenie. Szczegóły opiszę w podpunktach. Pokażę jeszcze od wewnątrz. No, R-design to zawsze jest ciekawa opcja ze względu na kolorystykę. Zawsze to będzie auto czarne wewnątrz. Tutaj jeszcze na szczęście jest ta panorama, która rozświetla yy, trochę wnętrze. Przebieg jest sto sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset dwadzieścia cztery kilometry. Auto pochodzi z rynku holenderskiego. Tak mówiłem, jest dobrze wyposażone. Harman-Kardon. Mówię, o wszy-, o wszystkich szczegółach będę napiszę, napiszę w podpunktach. No, tapicerka alkantara połączona ze skórą. No dobrze wygląda w tych samochodach. Wygląda nawet bardzo dobrze. Jest charakterystyczna kamera cofania, czujniki parkowania z przodu i z tyłu.
Bagażnik jest trzysta osiemdziesiąt centymetrów, trzysta osiem centymetrów sześciennych pojemności. Z tyłu podwójny dyfuzor, jak to we wszystkich R-designach. Opony Continentala, wszystkie cztery równe, bez przebiegu. W samochodzie jest keyless, czyli bezkluczykowe uruchamianie silnika, bezkluczykowe otwieranie drzwi, zamykanie drzwi. Czarna, przepraszam, biała nić to takim charakterystyczne dla, dla wersji. Przeszycie z białą nicią, one są praktycznie wszędzie widoczne. Na dywanikach, na, na fotelach, na kierownicy, na mieszce odmiany gałki biegów, na podłokietniku. Samochód będę sprzedawał na, w oparciu o fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Także auto nie ma wad prawnych ani fiskalnych. Gdzieś tutaj jeszcze kolega Adam pokazywał mi, że auto stało pod jakimś drzewem i są takie, nie wiem, czy to będzie widać, yy, o, kawałki żywicy i tak w kilku miejscach takie coś jest i tego nie bardzo można, nie ma jak zmyć, bo to jest twarde, żeby nie uszkodzić lakieru. No to jest kilka takich miejsc, no na masce też takie coś jest. Na masce udało się usunąć, ale to jednak widać mimo wszystko. Ale to tak jak mówię, to są rzeczy naturalne, tego się nie da uniknąć i to kompletnie nie dyskwalifikuje samochodu. Um, Uważam, że to jest bardzo fajna oferta. Wszystkie szczegóły dotyczące um, przebiegu, to już mówiłem, odnośnie wyposażenia i ceny będą w treści, w treści komentarza, w treści postu, przepraszam. Także zapraszam, gdyby ktoś szukał, to auto ma taki przebieg, jak powiedziałem, gdzieś tam sto sześćdziesiąt pięć tysięcy niecałe. Tam jest niebieski, który ma mniejszy przebieg. Także do wyboru są dwa auta, yy, nawet trzy, przepraszam, R-design z dziewiętnastego i z osiemnastego roku. Zapraszam, moi drodzy, i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.